Tak.
Ale zastanawiam się na przykład, ja mam problem, gdybym chciała kogoś chyba poderwać w sposób świadomy, wolę chyba być podrywana. Wiesz, o co mi chodzi?
Ym...
Że na przykład upatruję sobie kogoś i ten ktoś mi się podoba, ale być może to też jest kwestia tego, że ja nie upatruję sobie kogoś tylko i wyłącznie po wyglądzie, tylko po tym, co powie.
Mhm.
Więc do momentu, dopóki on nie tworzy paszczy i nie, z tej paszczy nie, nie, wyleci, nie wylecą ze trzy dobrze złożone zdania z puentą, punktem kulminacyjnym i takimi drobiazgami, jakieś tam drobne onomatopeje i tak dalej, to ja wtedy nie wiem, czy ja mam do czynienia z kimś, kogo w ogóle warto podrywać.
Mm. Czyli, czyli co, rozmowa, mózg jest najseksowniejszą częścią mężczyzny?
Tak. Tak, zdecydowanie. Zdecydowanie. Znaczy, no jest jeszcze kilka części, które akurat zwracam uwagę, ale jednak, jednak ten mózg to jest numer jeden. I to robi na mnie największe wrażenie, zaraz na początku.
No dobrze, dobrze, dobrze.
A powiedz mi, nie, wygląda, nie uważasz, że wygląda to strasznie żałośnie, kiedy dziewczyny bardzo chcą kogoś poderwać?
To fakt, yy, wygląda to słabo, szczególnie słabo wygląda to w dyskotece.
No. Oj, to tam jest sprawdzanie wartości rynkowej.
<laughs> Najlepsze jest to, jak te dziewczyny tańczą, a panowie dookoła sobie stoją i obserwują.
To ja, ja, ja jestem zawsze obserwatorem.
A, a, a.
A, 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 robienie, a robienie tych frykcyjnych ruchów takich?
Ojej!
Takich? A tak, właśnie, takich. No jest to trochę śmieszne.
To prawda.
Chociaż, wiesz, no problem jest taki, że jak człowiek spojrzy na to przez pryzmat mózgu i mm, próbuje rozebrać na czynniki pierwsze wszystko, co jest związane z seksualnością i wszystko, co jest związane z podrywaniem, w ogóle wygląda to śmiesznie, tak?
Tak.
Jakbyś włączyła dźwięk seksu i zobaczyła go z boku, też to wygląda śmiesznie. <laughs> Prawda?
Tak, ale wiesz co, Kaśka? Wiele rzeczy, znowu się powtórzę, zmienia się po trzydziestce. Ja po tej trzydziestce.
Ja nie mogę, po prostu Magda normalnie do mnie mówi z perspektywy babci, która odkryła, słuchaj, pamięta jeszcze drugą wojnę światową, bo ona jest po trzydziestce.
No mówię ci.
Naprawdę, ja wiem, że to jest trudne do uwierzenia, ale Magda jest...
Ale to się dużo zmienia. To się dużo zmienia.
No dobrze, no.
I ja jakoś troszeczkę wstydzę się flirtować.
Naprawdę?
Tak. Kiedy wcześniej w ogóle nie miałam z tym problemu i flirtowałam, może nie na prawo i lewo, za dużo powiedziane, ale wychodziło mi to całkiem nieźle i bardzo lubiłam.
Ja wiedziałam, jak ci to wychodzi. Całkiem nieźle. No, skromna jesteś.
Nie mów, bo to będzie ktoś oglądał jeszcze. No, miałam problemy. No.
Ale ty super flirtujesz.
Tak.
Tak. Te kocie ruchy.
Czyli robię to...
<laughs>
<laughs> Miau. Czyli co, robię to nieświadomie, a jednak?
Tak, robisz na pewno nieświadomie. No to robisz super.
A to powinnam z większą świadomością po trzydziestce robić, co? Coś się nie zgadza.
No ale dobrze, to, to co, chcesz powiedzieć, że, że tak się przyblokowujesz i mówisz, że ci coś nie wypada?
Tak. I to jest straszne, co?
Ja myślę, że szufladkowanie się wiekiem w ogóle nie, nie jest straszne, czy wypada, czy nie wypada. Pytanie w ogóle, czy wypada, czy wypada podry-, podrywać faceta i jak to zrobić inteligentnie, jeśli już, no. Mnie się nie zdarzyło, szczerze mówiąc, wyrywać kogoś, powiedziałam, po wyglądzie, dlatego że musiałam z kim, tym kimś zamienić kilka zdań, a jak już zamieniłam kilka zdań, no to ten flirt był zupełnie inny, chyba nie ruchowy, tak mi się wydaje. Nie taki fizyczny, tylko taki bardziej właśnie oparty na dialogu.
Aha.
Nie zdarzyło mi się nigdy tańcować na, na rurze, ani tańcować na parkiecie, aby zwrócić czyjąś uwagę.
Róże?
W ogóle mi się nie chciało. Ja tylko przechodzę.
I po prostu Kasia nie przychodzi, Kasia płynie. Te spojrzenia mężczyzn wyłapuje.
Ja tylko przechodzę.
O, sorry, na światło. E, I, I wyłapuje Kasia te spojrzenia, tak?
Tak, i sycę się nimi, mówię, może fajnie.
Ach, ach.
<laughs> No dobrze, no ale to i masz inny sposób na podrywanie, no znaczy chyba wyczytałaś coś na przykład, poza tymi ruchami właśnie włosy, to kręcenie, ym, tak, robienie tego, tak, bo to, to, to chyba to podobno też jest takim atrybutem bardzo seksualnym. Właśnie zakręciłyśmy włosy, zrobiliśmy taką głupią minę i pan się na nas spojrzał jak na dwie wariatki. <laughs>
Wszyscy się na nas tak patrzą, Kaśka. A szczególnie jak gdzieś wychodzimy do y, sklepu, bo chyba jesteśmy za głośne. A panowie głośnych dziewczyn, proszę, pan w tych dredach ładny. A, panowie, a panowie głośnych dziewczyn jednak się wstydzą i nie, pod, nie będą podrywać dwóch głośnych dziewczyn.
Nie, to jest inaczej, to jest to, że się dobrze bawisz. I oni nie mogą się wbić już.
Mhm. <laughs> Nie ma miejsca.
Mówię serio, nie ma miejsca, to chyba o to chodzi. Ale y, myślę, że akurat śmiech jest takim atrybutem, który przyciąga, bo zawsze widziałam dziewczyny, które coś podrywały.
Ale dwie dziewczyny śmiejące się to już dla y, jednego faceta za dużo.
Tak sądzisz?
Mhm.
No może, no może.
Oni nie są tak odważni, Kaśka.
Myślę, że, myślę, że, myślę, że z tą sztuką podrywu yy, yy, pewnie nie, odkry, nie odkrywamy niczego nowego z tym wszystkimi gestami i ruchami.
A no pan wstał. Mhm.
Natomiast mimo wszystko mam wrażenie, że yy, podrywanie faceta w taki bardzo nachalny sposób jest strasznie słabe. Jednak lepiej być zdobywanym.
Prawda?
No, niech, niech się trochę wysili, no niech się powygina.
Postara.
No niech ta inicjatywa będzie po jego stronie.
Panowie, lubimy kwiatki, czekoladki, pączki i takie inne też.
Prawda? Szczególnie z naciskiem na te inne.
<laughs>